Cześć, witajcie! Z tej strony Queen K, witam Was w kolejnym odcinku z serii Food Truck Simulator. Moi drodzy, jesteśmy na nowym miejscu przy plaży w nowej części odblokowanego sektora miasta i mam nadzieję, że będziemy tutaj testować nasze umiejętności w przygotowywaniu sushi.
What an amazing view.
Tak więc spieszę światło. Od razu wysuniemy sobie nasz ryżowar i zapakuję sobie już tutaj jedną porcję ryżu. Czekamy na pierwsze zamówienie i mamy jakąś informację. Otrzymałeś nowe narzędzia. Nowa deska do krojenia pozwala na umieszczenie na nich dwóch składników naraz i pokrojenia ich jeden za drugim. Nowy nóż pozwala na szybsze krojenie składników i daje Ci dodatkowy czas w, podczas krojenia sushi. Dobra. <laughs> Wow. Jerona, dwie pizze i sushi. Dobra. Dwie pizze. Jedna. Druga. I będzie sushi z miękkim ryżem. Dobrze patrzyłam? Dobrze patrzyłam. Okej. Okay. Trochę mam za blisko te pizze koło siebie. Ale sobie to przestawimy trochę. Okej, dobra. Okej, sos. Włączymy sobie piekarnik. Jak mój ryż ugotowany. Pikantne nori jedno do sushi. Ryż jest miękki, dobra. Okej, czyli pikantne łosoś. Łosoś dwa razy awokado. Awokado. Awokado i dwa razy chili. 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 Dobra. Okej, sushi już mamy. No i ten nasz nóż, który dostaliśmy od naszego sensei, w końcu może się na coś przydać. Cudnie. Trochę lipa, że jak ja skończę kroić, że ten czas się nie zatrzymuje, bo to jest trochę czasu zabiera. Okej, dobra, lecimy do tych pizz. Sos na pierwszą. Wam liczyłam, że więcej będę to robić jednak sushi, a nie pizz. Dobra, jedno. <gasps> Jeszcze pusty słoik! Pierwszy raz w tej grze skończył mi się e, słoik. Mamy nowe zamówienie. Mam nadzieję, że sushi, a nie kolejna pizza.
Tak, jest kolejne. To szukamy ryżu. Na ugotowanym ma być. Dobra. Pizza. Mozzarella, cebula, pomidor. Mozzarella, pomidor. Cebula, grzyb. Nie mam grzyba. Nie mam grzyba. Grzyb. Okej, i możemy wytestować w końcu krojenie. No chyba jest szybciej faktycznie. Chyba faktycznie jest. Okej, to ma być upieczone. Na następną mozzarella, pepperoni. Mozzarella, pepperoni, szynka i bekon surowy. Dobra, i tamta ma być chrupiąca. Znaczy ta. Mogę dać dwie? Mogę, okej. Czyli ta z góry ma być chrupiąca. Okej, ta już jest upieczona. Do jedynki. Tamta chrupiąca. Zwykłe nori teraz szukamy. Bierzemy nasz ugotowany ryż. Tuńczyk oshiko. O Jezu, tego nie mam. Nie, czekajcie, nie, tuńczyka mam. Tuńczyk tu. Nie, łosoś. To jest tuńczyk, dobra. Tuńczyk i oshiko. Oshiko. Szybko, żeby mi się nie zdążyło spalić ciasto. Dobra, chrupiące. Okej. Jedno oshiko. Jeden tuńczyk i potem jeszcze sos sojowy. I tuńczyk. I kolejne dwie pizze. O shit! Ej, ja chciałam robić więcej sushi. No ale co ja mogę? Okej, cztery, cztery, pięć i pięć. I szkoda, że tego czasu nie idzie pominąć. Bo ja za długo czekam na to. Okej, i soja. Dobra, do trójki.
Kolejne dwie pizze. Dobrze, że podjechałam sobie jeszcze do sklepu i zdecydowałam się na zakupienie tutaj ciasta do pizzy, bo patrzcie, już cztery pizze, a jeszcze zostało nam cztery dwadzieścia minuty na kolejne zamówienia, więc... Wow, ale dziwnie kamera się obróciła. Nowe zamówienie. Kolejna pizza. Wegetariańska ostra. No to robimy trzy naraz, kochani. Robimy trzy naraz pizzę. Okej, łyżka do sosu. Ale ta kamera tutaj bezsensownie. Tak wygląda, jakbym tu siedziała na blacie i z blatu to robiła. No dobra, no co ja mogę? Co ja mogę? Nic, pracujemy. Pracujemy, kochani. Zastanawiam się w ogóle swoją drogą, ile nam jeszcze tak faktycznie do takiej fabuły zostało. Bo tak jak w Gas Station Simulator w końcu nam się fabuła skończyła. Okej, na jedną mozzarella szynka i ma być upieczone. Dobra, na następną mozzarella, cebula, pomidor, mozzarella, cebula, pomidor, grzyb, grzyb i plaster chili. Ok, i ta jest chrupiąca. Znaczy ma być chrupiąca. Raz, dwa, trzy. Ok, upieczona już jest. Tamta ma być chrupiąca. Ta idzie do czwórki. A na piątkę potrzebuję mozzarella. Mozzarella. Ciekawe, czy jakieś zapamiętam. Eee, zrąbałam. <laughs> Mozzarella, cebula. Mozzarella, pomidor, cebula, grzyb i chili. Nie, czy jeszcze nie ma, dobra. Na pudełko założyłam samą pizzę, ja cię kręcę. Ok, pierwsza z góry chrupiąca do czwórki. Ok.
Incredible!
C S, ok, i to ma być też chrupiąca. Dobra, co następne? No oby sushi! Ile ja tych sushi zrobiłam? Już dwa dopiero?
Je... Nie. A, pizza! No bez jaj! No to się natestuję w swoich umiejętnościach robienia sushi. Mm. Niech mnie drzwi ścisną. Chrupiące. Dobra. Zamówienie piąte, proszę bardzo. Masakra.
Thank you.
You're welcome, proszę bardzo. Szanowna pani. Mozzarella i grzyb. Mozzarella i grzyb. I co? Upieczone. Dobra. Jezu, kolejna pizza! No prawdę. Je, nie, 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 nie wytrzymam. Mieliście chcieć sushi! Jest, jeszcze nie ma. Co za bezsens. Mozzarella, grzyb. A jest, dobra, bo patrzcie, żebym prawie zrąbała. Nie ta pizza. Fungi, szóstka. Okej, a davola, diavola.
That was a fantastic day.
No, pepperoni
It almost felt as if Dad was with me the whole time.
i chili.
You're amazing.
Chili, pepperoni. No, napracowałam się. Ej, ale może jeszcze zdążyć jakieś zamówienie jedno zrobić. Ej, panie, powiedz, że chcesz sushi. Jest sushi! Dobra, jakiego miękkiego ryżu na pikantnym nori? Dobra. Awokado, chili. Nie mam chili. Miękki ryż. Dobra, bo już się bałam, że spieprzyłam. Łosoś. Łosoś. Dwa razy awokado. Mm, chodź tu. Awokado. No patrzcie. Awokado i plaster chili. A pizza chrupiące. Jezu, bo się spali. Wiadomo, jak zwykle nie mam pojemnika.
Okej. Chili już jedno jest, to jeszcze jedno chili.
Great.
Powiem wam, to ułatwienie faktycznie, że możemy kroić po dwa składniki naraz, naprawdę jest faktycznie przydatne, bo ułat-, ułatwia. Czy do tego chcesz jakiś sos? Nie. Okidoki. Dobra. No to co? Teraz zostaje nam posprzątać.
Pretty much what I asked for.
Nie ta. Ciekawe, czy będzie tu można mieć trzy pizze, ale wydaje mi się, że skoro mamy dwie, trzy tacki, to ja myślę, że w pewnym momencie trzy też się będzie dało. Okej. O, patrzcie, do zamrażarki też mogę zachować. Dobra. Co sobie dokroimy? Dokroimy sobie tak. Przede wszystkim mozzarelli. Dokroimy mozzarelli. Dokroimy cebuli. Przygotowujemy sobie, kochani, na kolejny raz. Dobra. Cebula. Mozzarella. Tam miałam awokado, to może pokroję sobie awokado. A może pokroimy sobie też grzyba i schowamy sobie go do lodówki. Albo do zamrażarki. Zobaczymy zaraz. O, albo grzyba damy do szafki, o, pokrojonego. Pomidory. Nie, może już wszystko. Dobra.
O, wystarczy. Wystarczy. Okej, posprzątane, no to wychodzimy na miasto, kochani. Jestem pewna, że chcę wyjść. Co nie zgasiłam światła, ale dobra, kitam. Chociaż nie, prąd teraz taki drogi, moi drodzy, nie? W sumie co nie jest drogie w obecnych czasach. Inflację mam na takim poziomie, że ja pierniczę. Prąd, gaz. No, ogrzewanie, opał to już w ogóle nie mówię.
Clara, that was great. Now I am on my way to becoming a sushi master.
So the old hurricane is another student. Great for you.
It was a great time, and it's always because of your advice.
Glad to be of help, kid. Now I've got one more piece of news to share with you. Nothing cryptic this time.
Well, out with it. What is it?
Our city will host the annual Food Truck Championships this year, and I think it's a great opportunity for you to become a West Side Port Kitchen icon.
For real? I'm not sure I can compare to what Dad did there each year.
Instead of doubting yourself, why not just go to the West Side Port Mariners Arena?
You know, you're right. So many things happen. I should at least give it a go.
Surely you will be convinced by the fact that this year I will be the host of the whole event.
Jakiś konkurs będę musiała wygrać? O kurde.
Oh, Clara! <laughs> What an ennoblement.
Thanks, kid. So, are you ready for some more info?
Sure thing.
So first of all, you need to gather some money for the entry fee. Luckily, they'll use that money to provide you on-site ingredients.
Sure.
When you're ready, meet me at my store.
See you then.
See you soon, kid.
Hmm, good price. Okay, time to water the beast.
Okej, dobra. Witaj w trybie otwartego świata. Od tej chwili możesz dowolnie eksplorować miasto i wybierać, gdzie chcesz gotować. Miejsca sprzedaży są teraz dostępne całą dobę i pojawiły się godziny szczytu. W ich trakcie możesz spodziewać się większej liczby klientów niż w pozostałych godzinach. Zegar w lewym górnym rogu ekranu wskazuje aktualny czas. Możesz go przyspieszyć i zapisać grę, kładąc się do łóżka. Uwaga! Od teraz każdy produkt posiada wskaźnik świeżości i może się zepsuć. Nieświeże produkty mogą wpływać na ocenę przygotowanych przez Ciebie zamówień. Zdobywaj pieniądze i punkty prestiżu i dalej ulepszaj swoją ciężarówkę, garaż i sprzęt, kiedy będziesz gotowy weź udział w konkursie, by zakończyć wątek fabularny. Okej. Czyli wychodzi na to, że po konkursie po konkursie to koniec. Koniec obecnej fabuły. Dobra. Jaką mamy godzinę? Czwarta czterdzieści. Jakie są, gdzie są godziny szczytu obecnie? Tu? Do ósmej. Na stoczni. Okej. Wow, nie ten guzik. To co? Wow, przygotuj się do konkursu. Osiągnij czwarty poziom prestiżu. No sporo mi brakuje. Bierz łącznie dwa tysiące, aby móc wziąć udział w zawodach food trucków.
Hmm. No sporo. Sporo. Ale wychodzi, kochani, na to, że po zawodach będzie... No wiecie, koniec. Tak jak w gas stationie. Nie będziemy już mieć za bardzo co robić, oprócz takiego, wiecie, no obsługiwania w trybie otwartego świata, nie? Więc myślę, że to już pomału się zbieramy do końca odcinków serii. Wiadomo, jak znowu się coś pojawi ciekawego, to na pewno odcinek się kolejny z Food Trucka pojawi. Ale myślę, że ten i następny w konkursie się zobaczymy. No zobaczymy. Zobaczymy, kochani, na razie nie ma co gdybać. Interesuje mnie ten... O Boże, wyzwania. W mieście pojawiają się nowe wyzwania. Każdy z punktów ma teraz trzy poziomy wyzwań. Brązowy, srebrny i złoty. Aby osiągnąć dany poziom, musisz wykonać, wykonać odpowiednią ilość wyzwań jednocześnie podczas jednej sprzedaży. Jedno wyzwanie naraz, aby osiągnąć brąz. Dwa za srebro, trzy za złoto. Baza wyzwań jest duża i za każdym razem, gdy zaczynasz sprzedawać, pojawia się inna kombinacja wyzwań. Każdy poziom daje nagrodę. Osiągnięcie złotego poziomu w wszystkich ośmiu miejscach sprzedaży odblokuje nową, wyjątkową nagrodę. Wow, dobra. Fajnie. Fajnie. Wyzwania, dobra. Nie wiem, na czym będą polegać te wyzwania, ale ja myślę, że się dowiemy za chwilę. Już mam olej. Chrupiące frytki. Jedne są chrupiące, drugie są usmażone. Zdobądź łącznie piętnaście podczas jednej sprzedaży tylko z napiwków. Okej, to chyba nie będzie aż takie trudne. Chrupiące z musztardą i usmażone. Usmażone bez niczego do dwójki.
Tastes even better than it looks. Enjoy.
Usmażone. Tamte chrupiące. A, ciemno! No, ludzie, zamawiać, zamawiać! I kolejne usmażone z keczupem. Chrupiące z musztardą. Aha, muszę to odstawić, Boże.
Here you go. Hope you come back.
Usmażone z keczupem.
Pretty much what I asked for.
No nie wiem, czy mi się uda. Pizza. Usmażone z keczupem. Do trójki.
See you later. Bye.
Sześć. Sześć z piętnastu. Ja jestem ciekawa, czy jak tu zdobędę teraz ten brąz, to czy później ten brąz on zostaje ze mną i potem będę w tym miejscu odblokowywać srebro? Ej, no to mnie ciekawi. To mnie bardzo interesuje teraz. Dobra, mozzarella grzyb. Mozzarella. Grzyb. Szynka. Ej, przeterminowane. Patrzcie. O nie. Muszę wziąć nową szynkę. Szynka. Pepperoni. Na skraju. Plaster chili. Przeterminowany. O shit, ja będę musiała wszystko powymieniać. Plaster chili i plaster cebuli. Na skraju. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, cztery, sześć. Wszystko, dobra. Luciano. Czemu nikt więcej ode mnie nic nie chce? Dobra, dajcie mi chwilę, ja to muszę tu powyrzucać. To szynka do lodówki by musiała iść. Przeterminowane. No straszne.
Need to hurry up.
No dobra. Ja wiem, że musimy się pospieszyć, ale...
Like Luciano says, buon appetito.
Nie mam przecież na skraju.
Thanks a bunch.
Aha, te, te są do wyrzucenia, nie? Nie, te są do wyrzucenia. Czemu nie mam nowych zamówień? Czyżby tutaj się już skończyli klienci? Ej, ale lipa! Ja potrzebuję jeszcze zdobyć ten, napiwki. Ej, panowie! Mm, coś chyba z tego nic więcej nie będzie. No cóż, czyli chyba zdobędę tutaj brązu. No bo tak jak widzicie, nie mamy już klientów, nie? I panowie stoją, tacy trochę, wiecie, zawstydzeni, niepewni. No ale dobra, trudno, no. Trudno, no, co zrobię? No nic nie zrobię. Nie będę czekać nie wiadomo ile, żeby łaskawie ktoś przyszedł. Po prostu trzeba będzie znaleźć inny punkt sprzedażowy. Ale kochani, ja myślę, że po prostu to już sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Ja będę sobie po prostu teraz jeździć po, po mieście. No i szukać nowych punktów sprzedażowych, które mają godziny szczytu. Zobaczmy. Tu mamy co? Od ósmej do osiemnastej. Od ósmej do osiemnastej, od ósmej do dwudziestej. Ósma dwudziesta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A czemu nie mówili, że jest ich osiem? Mm, bo tutaj jest chyba jeszcze konkurs. Ach, nie ten guzik. Jedna strefa została nam do odblokowania. Dobra, tak więc jedziemy sobie teraz do parku. Tam będziemy obsługiwać kolejnych klientów. A my zobaczymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się ten podobał. Tak więc pamiętajcie, kochani, standardowo o łapkach w górę, o komentarzach pod filmami. Jak macie radę, to piszcie. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału dla tych, co jeszcze nie subskrybują. Tak więc dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć!